Święto Dziękczynienia za plony na ziemi strzegomskiej ma zawsze godną oprawę kulturalno-religijną, nawiązującą do bogatej obrzędowości wiejskiej, która na tym terenie jest kultywowana od lat.
Mam wielką przyjemność i ogromny zaszczyt poinformować Państwa i jednocześnie zaprosić na wielkie wydarzenie, które odbędzie się w tym roku w Strzegomiu. Otóż, proszę Państwa, marszałek województwa dolnośląskiego powierzył Strzegomiowi i jednocześnie burmistrzowi miasta organizację tegorocznych dożynek dolnośląskich, które odbędą się w Strzegomskim Rynku 14 września. Niewątpliwie jest to ogromna promocja i ogromny też wysiłek logistyczny dla miasta, żeby tak wielką imprezę przeprowadzić. Ja ze swojej strony zapraszam Państwa na wiele atrakcji, które będą w tym dniu w Strzegomiu. Zapraszam na godzinę 12:45 do Bazyliki Mniejszej, gdzie odbędzie się uroczysta msza dożynkowa, którą celebrować będzie biskup świdnicki Ignacy Dec. Natomiast po uroczystościach kościelnych dożynkowy korowód przejdzie na rynek, gdzie poprowadzone zostaną już uroczystości dożynkowe. Na scenie zaprezentują się nasze zespoły gminne. Przyjadą również zespoły z Dolnego Śląska. Natomiast wieczorem zapraszamy Państwa na gwiazdę. Zaprezentuje się tercet egzotyczny i zespół Fantastic Boys. Natomiast już tak na sam koniec zaprosimy Państwa na pokaz sztucznych ogni. Proszę Państwa, również z dożynkami wojewódzkimi na naszym rynku zaprezentują się strzegomskie sołectwa, ponieważ w ramach dożynek wojewódzkich również zorganizujemy dożynki gminne.
Niespełna 2 lata po zorganizowaniu dożynek diecezjalnych właśnie w Strzegomiu odbędą się dożynki wojewódzkie. Jest to wielkie wyzwanie dla całej gminy. W programie zaplanowano wiele uroczystości, które rozpocznie msza święta dziękczynna w Bazylice Mniejszej, która będzie transmitowana przez TVP Polonia. W tym czasie rodacy z całego świata będą mogli połączyć się w dziękczynieniu z mieszkańcami gminy Strzegom. Organizatorzy i starostowie dożynek serdecznie zapraszają do Strzegomia na dożynki dolnośląskie już 14 września.
Nazywam się Monika Róg, jestem sołtysem wsi Żółkiewka i mam ten zaszczyt, że zostałam zaproszona na starościnę dożynek wojewódzkich i serdecznie wszystkich zapraszam na te dożynki do Strzegomia. Zapewniamy, że będzie udana zabawa i będzie bardzo dużo atrakcji.
Bardzo się cieszę, że gmina Strzegom Tą tradycję ludową, to jest tradycja dożynki, to tradycja ludowa nasza, którą no co roku potrafimy jako rolnicy, jako mieszkańcy wsi należycie prezentować. No i mamy tą okazję, takie wyróżnienie bardzo duże, a mianowicie po prostu jeśli chodzi o dożynki naszego regionu Dolnego Śląska, ja mam no, satysfakcję chyba podwójną. Mianowicie cieszę się jako rolnik, że to w naszej gminie po prostu nie tylko jesteśmy jakby no, taką perełką kamienia, granitu, ale także mamy bardzo dobre ziemię i jesteśmy dobrymi rolnikami. No, trzeba tak szczerze sobie powiedzieć, że to wyróżnienie chyba w pełni zasługuje, żeby gmina Strzegom no, odbywały się tutaj. Z drugiej strony myślę, że czy poprzednie lata, gdzie mamy dożynki co roku przepiękne. Myślę, że warto po prostu podkreślić to i zaprosić mieszkańców nie tylko naszej gminy, ale po prostu naszego jakby i powiatu, i całego Dolnego Śląska.